Cześć, z tej strony Przemek, witam Was na moim kanale. Dzisiaj razem z Maćkiem, właścicielem studia EAKWARIUM w Krakowie, opowiemy Wam troszkę o tym fajnym zbiorniku, który tutaj założyliśmy już no, z miesiąc temu.
Cześć.
Nie, chyba nie. Rośliny były sadzone.
Zalany był wcześniej, ale rośliny no to z dwa tygodnie.
Tak, tak. Rośliny tak mają już z dwa tygodnie, a zbiornik był zalany no długo, z dwa miesiące temu.
No tak naprawdę to tak.
Przeszedł ciekawe fazy, o których Wam zaraz więcej opowiemy.
Tak.
Jeśli chodzi o sam zbiornik, to mamy tutaj szkło o wymiarach dokładnie jakich? Zawsze.
Jak dobrze pamiętam, dwieście osiemdziesiąt pięć na osiemdziesiąt na czterdzieści pięć. To jest około tysiąca litrów.
Więc bardzo nietypowe wymiary, jest długi, niziutki i bardzo szeroki.
Tak. I bardzo szeroki, co jest akurat fajne, bo jest dużo miejsca.
Co jest akurat fajne, bo, bo możemy stworzyć właśnie aranżację, która daje nam poczucie dużej głębi. No a że jest niski, no to fajny taki jamniczek wychodzi. Jest to taki bardzo panoramiczny zbiornik.
Dokładnie. I łatwy do obsługi.
Dokładnie.
Dzięki temu, bo jest szczególnie przy tej szerokości, no bo jakby był wysoki zbiornik i taki szeroki, no to już trzeba by się trochę nagimnastykować. A tak to jest w miarę normalnie.
Nad zbiornikiem wiszą nam dwie lampy Skylight Hyperspot w wersji L. Docelowo powinny tu być trzy M-ki, jeśli dobrze mówię.
Tak, książkowo tak.
No ale z, od samego początku planowaliśmy tutaj taką bardziej prostą obsadę roślin, żeby ten zbiornik nie konsumował nam dużo czasu. No jednak trochę tych zbiorników tutaj jest. Nie zajmujemy się tylko serwisami akwariów, tylko obsługujemy Was, klientów, którzy tutaj przychodzą, także musimy sobie tym czasem jakoś dysponować. No i nie mogliśmy tu zrobić Holendra.
Nie, nie.
<laughs>
Chyba że to by było jedyne akwarium na sklepie, to wtedy można, może kiedyś.
Dokładnie. Także dwie takie lampy zdecydowanie na te rośliny, które tu są, wystarczą.
Tak, one też mają bardzo szeroki kąt rozsyłu światła, także myśleliśmy, że na środku będzie gorzej z doświetleniem, a nie widać jakichś specjalnych różnic, także fajnie.
Ale jest idealnie. Ta wyspa, która tam jest usypana z, z podłoża, jest cała obsadzona w roślinach. Rośliny dostają światło i widzę, że nawet się fajnie zabierają. Także myślę, że, że faktycznie jest wystarczająco.
Zabierają się do życia. Dokładnie.
Jeśli chodzi o filtrację, to tutaj Maćku, może opowiesz o tych filtrach Eheima?
Tak, tutaj generalnie jako główne filtry są dwa, dwa Eheim dwadzieścia jeden osiemdziesiąt, to są to takie największe modele.
I super filtry, natomiast tutaj akurat one muszą być ustawione po jednej stronie i brakowało trochę cyrkulacji wody w zbiorniku, dlatego właśnie dzisiaj dopinamy jeszcze jednego Aquaela Hypermax cztery i pół tysiąca. Słyszeliśmy dobre, dobre opinie o tym filtrze i chcemy go przetestować, bo jeżeli nam się sprawdzi, to też na pewno go będziemy polecać klientom, bo brakuje dużych filtrów, takich o naprawdę dużej wydajności, które są w jakichś jeszcze yy, przyzwoitych cenach. A tu zapowiada się, że tak może być. Przetestujemy, damy znać.
Okej. Okay.
I myślę, no zobaczymy, na ile się, na ile się filtracja poprawi, ale myślę, że różnica powinna być znacząca.
Czy jakby nazwa Hypermax cztery i pół tysiąca nawiązuje do tego, jaką ma przepustowość?
Do wydajności, tak, tak.
Tak, cztery i pół tysiąca litrów.
Jeżeli faktycznie tyle jest, no to, to filtr jest bardzo mocny.
To jest chyba najmocniejszy filtr na ten, na, w tym momencie na rynku.
Wydaje mi się, że tak. No, no, no.
No także jeśli ktoś ma na przykład taki baniak, nie wiem, dwieście na sześćdziesiąt na sześćdziesiąt, sto osiemdziesiąt na sześćdziesiąt na sześćdziesiąt,
Tam jest w takich akwariach dłuższych jest problem zawsze nawet nie tyle z filtracją, co z cyrkulacją, że ta woda po prostu nie krąży. No bo tu jak te filtry, mimo że są dwa duże kubły, to one ustawione po jednej stronie, to ta strona zbiornika zawsze ta woda już stoi, gromadzą się też zanieczyszczenia i tak dalej, więc, więc to, to jakby bardziej jest problem niż nawet sam, chociaż no wiadomo, no im więcej wkładu filtracyjnego na, na akwarium, tym lepiej zawsze, także.
no to z tamtej strony tym lepiej. No, ale jak zmierzałem do tego, że takie baniaki właśnie większe, sto osiemdziesiąt na sześćdziesiąt na sześćdziesiąt, to nawet taki Hypermax myślę, że jeden by obrobił, gdzie zwykle jest potrzeba na zapa- Tak, tak.
Mhm. Myślę, że jest duża szansa. No, on ma dwa wloty i dwa wyloty, także można go pewnie sobie fajnie rozprowadzić, nie?
Zwykle jest potrzeba zapinania dwóch kubełków tak naprawdę, więc no myślę, że produkt obie- obiecujący na pewno.
Dokładnie. Przetestujemy. Mhm.
Co do samej aranżacji, no to mamy tutaj korzenie mangrowca, dwie sztuki, bardzo duże.
Tak, tylko bardzo duże, dokładnie.
Często pytacie nas, skąd wziąć takie korzenie tutaj na miejscu. No, nie trzymamy ich na, na stanie, że tak powiem, bo, bo to nie codziennie się sprzedaje takie drągale.
Dokładnie.
Ale jeśli ktoś by chciał zamówić, no to nie ma problemu, po prostu
Są takie korzenie dostępne pod zamówienie, nawet jeszcze większe.
no, także, także nie ma z tym problemu.
Także
A jeśli chodzi o kamienie, przypomnij mi, co, jak, Co jest pod, pod korzeniami?
Skały to są takie w sumie nowe kamienie, które wprowadzamy gdzieś tam u nas do oferty. Szukaliśmy, pomysł był taki, żeby te, żeby te skały były w formie jakiegoś otoczaka, czyli troszkę inaczej niż, niż, niż się zwykle robi. Bo myślę, że to fajnie naturalnie z tymi korzeniami wyszło. I znaleźliśmy takiego właśnie czarno, czarną, szarą skałę, która jest neutralna dla parametrów wody, fajnie wygląda. No i myślę, że, że te kamienie będziecie mogli niedługo u nas już zobaczyć w stałej, w stałej ofercie, bo jak na razie jesteśmy zadowoleni.
Fajnie. Myślę, że takie bardzo fajne kamienie, żeby ułożyć jakiegoś iwaguma czy coś, coś takiego.
Są takie trochę inne niż... Tak, tak, są inne niż, niż wszystkie.
Mhm.
Kiedyś Ada robiła takie, takie zbiorniki na takich okrągłych, czarnych.
Z Eleocharisami zwykle.
Duż, tak, tak, tak. I bardzo to ciekawie, ciekawie wyglądało.
No tak, tak, świetnie.
U nas chyba tych kamieni nie było dostępnych, z tego co pamiętam.
Mhm.
Ale no, było to takie troszkę inne. No, do niektórych aranżacji to, to, to coś takiego fajnie wygląda, a taki zwykły otoczak no, to nie jest zbyt dekoracyjny. A ten ma i fajny kolor i tą fakturę fajną, także...
Jest super, no i tak jak mówisz, coś innego niż do tej pory.
I coś po prostu innego, dokładnie.
Mhm. No to mamy, że tak powiem, dekorację. Z tyłu oczywiście klasycznie zostało wysypane podłoże z yokuchi. Na spód y, poszła podsypka Ganban. Y, no zdecydowanie taka podsypka jest bardzo porowata. Zasiedla się tam dużo bakterii, co ułatwia później rozruch samego akwarium i jego dłuższe funkcjonowanie.
No i tu też nie widać tego może do końca, ale tutaj z tyłu podłoża jest pod dwadzieścia centymetrów, także takie grube warstwy dobrze sobie, żeby, żeby po prostu lep-, lepsza była cyrkulacja wody w podłożu.
Także całkiem sporo. Tak, tak, tak. No i rośliny, które tu są posadzone, są niewymagające, a ta podsypka jest bardzo, bardzo żyzna, więc tutaj z nawożeniem nie będziemy musieli szaleć.
Warto podsypać.
Myślę, że przez jakiś czas one sobie będą radziły z tego, co jest z podłoża.
Dokładnie.
A jak już jesteśmy przy roślinach, to jeśli chodzi o ten trzeci plan, to mamy tam trzy gatunki. Miałem powiedzieć, że dwa, ale o jednym zapomniałem. Jest Nymphoides Taiwan.
To jest nymfoid, znaczy według nazwy producenta to jest Nymphoides Flipper.
Ok.
I no nie wiem, czy, mo, czy on się czymś ro-, na pierwszy rzut oka jest to samo, ale zobaczymy, jak się rozrośnie.
Póki co rośnie podobnie jak Taiwan.
Czy to jest coś innego, co mieliśmy wcześniej, czy, czy to samo pod inną nazwą.
Ogólnie to tak yy, na co dzień jest nazywanym zielonym lotosem po prostu ten Nymphoides.
Tak, chociaż to, to nie ma nic wspólnego, tak, to jest inny, inny gatunek, to nie, to nie jest lotos.
Chociaż lot... tak, nie ma nic wspólnego z lotosem. Po prostu ma duże, okrągłe liście, które też rosną do góry, no i przypomina troszkę budowę tego lotosa.
I bardzo szybko rośnie. Jak jest dwutlenek i mocne światło, to jest bardzo taką rośliną ekspansywną, także jest fajne, ale trzeba go pilnować.
Mhm. Yy, więc czekamy, aż on tam wyjdzie yy, i, i zapełni nam ten tył. Na środku mamy Cyperusa helferi. Yy, Jest różnie z tą rośliną, raczej jest to prosta roślina, nie lubi raczej wyższych temperatur wody.
Tak, raczej, raczej tutaj...
Nie, nie rozgałęzia się na boki, nie puszcza kłączy tak jak walisneria, więc nie jest tak ekspansywny, bardziej zagęszcza się w jednym miejscu. No i myślę, że będzie fajnie się tam między tym nymfoidesem przebijał. A trzecia roślinka to było co? Przypomnij mi, bo nie pamiętam.
Yy, to była taka nowość, ona tu nie była planowana, ale nam przyszła w dostawie i z ciekawości ją posadziliśmy, Limnophila rugosa.
Okej. I to jakiś łodygowiec?
Teoretycznie powinno być to taki zielony, drugoplanowy łodygowiec, ale co z tego wyrośnie i czy wyrośnie, to zobaczymy.
Mhm.
<laughs> Przy okazji przetestujemy, bo pierwszy, pierwszy raz mam styczność z tą rośliną w ogóle.
Dokładnie. No a na korzeniach klasycznie epifity w postaci Microsorum pteropus?
Mini.
Mini, okej.
Mini i troszkę mchu miejscami.
Troszkę mchów, także e, obsada roślin bardzo skromna, ale jak to zarośnie, no to myślę, że będzie robiło efekt.
Tak, nie chcieliśmy tutaj przesadzać. No jeszcze coś dojdzie pewnie na korzenie nad wodą, ale to coś takiego miniaturowego tym razem.
Na korzenie, tak. Mhm. Spoko. Yy, co do ryb? Zdecydowałeś już, co by tu wpuścić?
Nie. Opcji to już było opcji kilka, jak nie kilkanaście. Jest pomysł na skalary, jest pomysł na świeciki kongolańskie, nie wiem, na jakieś duże stado drobnicy, czy, czy duże stada kirysów dodatkowo, ale nie wiem, szczerze mówiąc jeszcze.
Kirysy z kolei mogą nam rozkopywać podłoże, także
Tak, no, no fajnie na tym piasku by, by, by się prezentowały, tylko że może być problem troszkę z, z przesypywaniem podłoża.
myśleliśmy właśnie o jakichś większych rybach, ale z kolei, żeby to było dalej proste w utrzymaniu, no
To może bardzo duże stado czegoś mniejszego albo jakiegoś, jakiegoś ciekawego gatunku ławicowego. No nie wiem jeszcze. Na razie trzeba krewetki wpuścić.
piszcie w komentarzach, daj,
Może, no właśnie, może ktoś wpadnie, bo coś tutaj, no nie możemy się zdecydować.
dajcie jakieś propozycje, co, co byście z-, chcieli zobaczyć w takim dużym zbiorniku. No i co wy byście tam wpuścili, jeśli byście mieli okazję mieć taki zbiornik u siebie w domu.
Dokładnie. Z założeniem takim, że jest to akwarium z roślinami, nie?
Mhm. No, bo jakieś ziemniojady czy napielęgnice to niestety nie nadają się.
Także nic, nic. Tak, super piękne ryby, ale nie do takiego akwarium akurat. No.
No i co? Może jeszcze tutaj porozmawiajmy o tym mnichu, który na pewno mniszce, które niektórym może się nie spodobać.
To jest mniszka.
Sami jesteśmy przeciwni raczej wkładaniu nienaturalnych rzeczy do akwarium typu jakieś zamki czy, czy inne ceramiczne ozdoby.
Zgadza się.
Ale jeśli się to zrobi z pomysłem, z głową, tak jak tutaj, ona jest świetnie wkomponowana w te korzenie, to moim zdaniem naprawdę może to dobrze wyglądać. Nie każdy zbiornik musi być zbiornikiem konkursowym.
Dokładnie.
To jest nasze, wasze, ma się podobać wam. Także nie wiem, dajcie znać znowu w komentarzach, co wy o tym myślicie.
Tak.
Ja uważam, że tu się naprawdę fajnie wpasowało.
Według mnie też w sumie, w sumie wychodzi fajny klimat, też przyciąga uwagę klientów jako taka ciekawostka, powiedzmy. Yy, I co? No ona jest akurat ułożona w takim miejscu, że w każdej chwili możemy ją wyciągnąć.
Wyjąć, dokładnie. Ale myślę, że nie będzie takiej potrzeby.
Ale jak na razie sobie jest. Jest, jest fajnie, dokładnie.
To powiedzmy sobie jeszcze o dojrzewaniu, bo tak w zasadzie zrobiliśmy tutaj trochę nietypowo.
Tak, tak.
Zbiornik był zalany już z podłożem.
Mhm.
Filtry były dojrzałe, przynajmniej tak nam się wydaje, bo praktycznie cały czas chodziły gdzieś pod innym zbiornikiem.
Tak, one cały czas pracowały, nie? Także, także, także myślę, że tak.
No i ułożyliśmy sobie aranżację, wysypaliśmy podłoże, zbiornik zalany, filtry chodziły.
Zalane. No tam z powodu braku trochę czasu, trochę dostępności roślin, no to tak naprawdę chyba z trzy cztery tygodnie zbiornik chodził bez roślin.
Mhm.
E, światło się świeciło normalnie.
Właśnie, nie, nietypowo zostawiliśmy światło na osiem godzin dziennie. Stwierdziliśmy, że w sumie nie ma go tutaj dużo, więc...
Znaczy tak, no jako, jako akwarium ekspozycyjne po prostu, żeby było w końcu je widać, nie? E, z roślinami się tak przeciągało z tygodnia na tydzień.
No i akwarium zaczęło sobie dojrzewać.
E, tak, tak. No i klasycznie pojawiły się w dużych ilościach brązowa y, wata, takie, takie nitki długie, brązowe. Było tego naprawdę dużo.
Mam gdzieś zdjęcia, filmik to powinienem wrzucić.
No.
W każdym razie no, przez te dwa miesiące praktycznie no, nie podmienialiśmy tu wody, tak to się wszystko kisiło i mieliło.
Nie no, tak, dokładnie, dokładnie.
No i co ciekawe, te glony samoistnie zaczęły znikać. Po prostu yy,
Tak, bo standardowa procedura jest taka, że na takie glony wpuszcza się odpowiednią ilość krewetek amano, one to tam do tygodnia czasu czyszczą. I to jest normalne przy dojrzewaniu każdego takiego akwarium.
tak. Tym bardziej przy roślinach, żeby nie zadusiły tych roślin, to dlatego wpuszcza się te krewetki, żeby to sobie wszystko zdrowo rosło.
Tak, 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 tak.
No tutaj nie było roślin, nie, nie było ryb, więc to sobie zostawiliśmy samo sobie.
Dokładnie.
No i praktycznie w ciągu tygodnia zbiornik był normalnie krystalicznie czysty.
Tak, i te glony naprawdę same, no samoistnie znikły po prostu. One się tak jakby rozpuściły. Później przy podmianie odessaliśmy jakieś resztki i, i jest okej.
Posadziliśmy rośliny i tak naprawdę od tego momentu gdzieś tam delikatnie kamienie się zaczęły zazieleniać, a tak poza tym, no
Także jak komuś się nie spieszy, to jest to też jakaś opcja na spróbowanie, chociaż nie wiem, czy drugi raz by się to samo udało.
dokładnie.
No bo jak jest zbiornik obsadzony roślinami, no to, to glonów musimy już pilnować bardzo, żeby, żeby nie, nie zblokowały roślin na starcie.
Dokładnie.
Także tu wtedy już i krewety, i podmiany i tak dalej, nie?
Bo nie sztuką jest też dosadzać dwa czy trzy razy to, tą samą obsadę roślin, nie?
No bez sensu, dokładnie. No, no.
Mm, także myślę, że taka fajna ciekawostka.
Ale zostawiamy do przemyślenia. Jak ktoś ma dużo czasu, to może wypróbować.
Dokładnie.
<laughs>
No to co? To chyba wszystko, co możemy Wam opowiedzieć na ten moment o tym zbiorniku.
Na tą, na tą chwilę myślę, że tak.
Myślę, że za jakiś czas zrobi się aktualizację z rybami. No i co? I tyle.
Jak już je wybierzemy.
Oczywiście zapraszamy tutaj na miejsce do, do obejrzenia na żywo. Ten zbiornik i kilka innych. Mamy tutaj bardzo fajne akwaria, także
Zapraszamy.
do zobaczenia na miejscu. Trzymajcie się.
Dzięki.
Cześć!
Cześć.